Cześć kochani, witam Was na vlogu. Ja przyjechałam dzisiaj do Kielc, bo mam wizytę u mojej pani psycholog. Ale przyjechałam sobie dwie godzinki wcześniej ze względu na to, że potrzebuję mm, long sleeve, a dokładniej bluzki z długim rękawem, białej, czarnej, bo szczerze mówiąc nie mam. Mam bardzo dużo t-shirtów z krótkim rękawkiem, a jeśli chodzi o długi rękaw, no to nie. Naprawdę mam tylko jedną białą, niebieską i tyle. A potrzebuję właśnie czarnej, białej, może takiej troszeczkę grubszej, więc najpierw wybiorę się do H and M-u i zobaczę, czy tam coś ciekawego dostanę, bo w sweterkach jest mi trochę jeszcze za ciepło. A ja bardzo lubię takie bluzki z długim rękawem, które są czyste, bez żadnych napisów i one po prostu do wszystkiego pasują. Także zobaczymy, czy się uda coś dostać. Tak, wchodzimy do H and M-u. Zobaczymy, czy coś tutaj się uda dostać. Wow, sami zobaczcie, już są w ogóle tutaj jakieś sylwestrowe ubrania. Znaczy nie mówię o tym sweterku, tylko o tym, co tutaj mamy na wieszaku. Nie, w ogóle nie mój styl. A też jakieś kreacje już sylwestrowe. Dajcie znać, czy w ogóle wybieracie się gdzieś, jeśli mogę zapytać. O, tam są z długim rękawem. Zaraz sobie zobaczymy. O, właśnie czegoś takiego potrzebuję, tylko one są takie śliskie, a myślałam, że będą takie trochę cieplejsze. Właśnie ja mam dzisiaj na sobie taką bluzkę z materiału, ale można zobaczyć. Fajne kolory są, bo ja mam te spodnie i tak bluzka by pasowała do tego. Fajnie. No ale zobaczymy. E, przydałaby się, nie wiem jakie, jaki rozmiar wziąć, bo, bo w sumie nie wiem, jak się będzie układać. No wezmę tą emeczkę, zobaczymy. Te bluzki na przykład odpadają, bo mają bardzo duży dekolt. Znaczy, może nie jest jakiś duży, ale no tak na taką pogodę, no to troszkę będzie mi zimno. To jest fajna, ale X X S to nie na mnie. Niestety nie wejdzie, ale tu mamy coś takiego i to już właśnie jest takie nieśliskie, tylko taka trochę cieplejsza, ale to też jest X S. Zaraz poszukam swojego rozmiaru. Ja na przykład bardzo lubię e, takie koszulki w prążki, ale ym, niestety no to nie jest ten kolor, co bym chciała. Sami zobaczcie, bardzo ładna, tylko szkoda, że nie ma czarnej albo białej, tylko jest no bordowa. Odpada. No bo jednak czarny, biały to do wszystkiego mi pasuje. Chciałabym już czegoś takiego dostać. Chyba że pani zapytam, czy jest może taka właśnie bluzka w te prążki, bo one bardzo dobrze się sprawdzają, bo ja już mam taką, więc idę zapytać. Może gdzieś wiszą, a ja nie wiem gdzie. <laughs> Szczerze to sama nie wiem. Ona się trochę tak elektryzuje, ale myślę, że po praniu będzie inna, ale też mniejsza o to, że się elektryzuje, ale nie wiem.
Nie wiem, jak się w niej prezentuje. Tylko ja chciałam białą albo czarną, chociaż do tych spodni to pasuje. Fajnie wygląda. Podoba mi się. Tylko że ona jest bardzo przy ciele, kochani, więc ona wszystko niestety podkreśla. Zobaczę jeszcze z innego materiału, bo tu mam jeszcze właśnie białą z tego samego, ale mam tu jeszcze taką właśnie czarną, tylko jest zbyt cienka, więc nie wiem. Chociaż jak sobie tak wezmę? Nie wiem, muszę się zastanowić. <laughs> Powiem Wam, że ta jest z takiego samego materiału, ale jest po prostu niewygodna. Nie wiem, jakoś tak się tu bardzo opina. Taka, hmm, nie wiem. Mm-mm, odpada. Szczerze mówiąc, to na sobie mam lepszą koszulkę, która też była w H and M kupowana i ona ma taki fajny materiał. Ja nie wiem, czy ja ją w lumpie nie kupiłam kiedyś. E, no nie. I ta czarna też nie. Także idę do Reserve. <laughs> Ale ja tak czułam, że to będzie problem, żeby kupić, dlatego że to jest zwykła rzecz. A jak chcemy zwykłą rzecz, to tak jest właśnie. To tak jak z piżamą będzie. <laughs> Zobaczcie, jak ostatnio szukałam piżamek fajnych, to nie było. <laughs> No, a dzisiaj jak szukam mm, bluzki z długim rękawem, to są piżamki. No tak jest po prostu zawsze. Ja tu w ogóle nie widzę w Reserve żadnych takich bluzek z długim rękawem. Jakieś same sweterki. Nie no, sweterek to ja mam parę sweterków. O dobra, tu coś mamy. Tylko ja wam tak o tych prążkach mówiłam i spoko. Na przykład do tych spodni prążki tak, ale też bym chciała taką czystą, czystą, gładką po prostu. Białą albo, albo czarną. Miałam już jechać na górę, ale zapomniałam, że mamy jeszcze Divers. Więc może coś w Diversie się uda dostać, chociaż nie wiem. Nie byłabym tego taka pewna. Tu są dla kobiet. To by było na tyle. <laughs> No to jednak jadę na górę. Nie wiem, w Half Price wątpię. Wejdę sobie do Mohito. Tam może coś będzie. Weszłam szybko do House'a i Cropa, ale tam kompletnie nic nie było takiego, żeby wam pokazać, a już mogłabym tylko pomarzyć o takiej bluzce tam. <laughs> Ale ja tak czułam, bo to nie jest sklep dla mnie. Weszłam teraz do Mohito i może tu coś uda mi się dostać. Mhm. Są, kochani, na wyprzedażach takie, ale zobaczcie, no za długa. Jakby tego nie było, to by była nawet okej, ale no niestety nie ma nic takiego. Mamy jakieś sweterki. Tutaj też jest ta sama, co pokazywałam. No nie, niestety.
Nie będzie. No już się łudziłam, że tutaj będzie z długim rękawem. Właśnie taką chcę, tylko z długim rękawem. Ale pani mówi, że nie będzie niestety, ale tam coś widzę. Tu coś jeszcze jest. Ładny ten czerwony do takich czarnych spodni. No ta, ta jeszcze mogłaby być. Chyba tą przymierzę. Zobaczymy tą czarną. No, nawet. Emeczkę. M K, S K, nie wiem, M K chyba. No. Nie jest co prawda czysta taką, jakbym sobie wymarzyła, no ale zobaczymy. <clears throat> Tu mam taką w prążki białą, ale kurde, ona nie leży tak ładnie jak ta moja. Prześwituje bardzo. Mm, nie podoba mi się. <laughs> Ja pierdzielę, ale jest problem. Jeszcze wzięłam taką czarną. I to jest taka sama, tylko że troszeczkę ona jest taka ecru, moim zdaniem. No nie wiem. Może to jest za duży rozmiar. Ja wzięłam L-kę, nie było M-ki. Może dlatego? No nie. Odpada. A ta uważam, że jest fajna. Zobaczcie. I ta jest M K. Nie wiem, ja chyba mam problem z białymi ubraniami. Tak mi się wydaje. Ja cały czas uważam, że po prostu jestem gruba. Bo yy, jak dostaję cały czas takie komentarze, że mam efekt jojo, że jestem gruba, to jest strasznie przykre, kochani, bo no później jest mi bardzo ciężko kupić cokolwiek, bo cały czas gdzieś, yy, no gdzieś cały czas się krytykuje, że tu mam za dużo, tu mam za dużo, tu mam i tak cały czas jest naprawdę i to jest <sighs> ciężka sprawa. Nie wiem. Sama nie wiem. W ogóle, tak szczerze mówiąc, nie sprawiają mi te zakupy radości poprzez to, że no, cały czas gdzieś się tam krytykuje, tak dołuje. Nie wiem. Nie wiem po prostu. Co ja mam myśleć o tej koszulce? No niby jest fajna, tak? Jakby tak człowiek wyprostuje. Nie wiem, naprawdę. Kurde. A, mam problem. Jeszcze jest taka biała. Zobaczę jeszcze tą białą. Mnie się wydaje, że ona jest po prostu za duża. Tego materiału jest wszędzie za dużo. Ja chyba zostawię te moje rzeczy i pójdę na sklep po mniejszy rozmiar. Tak zrobię. Wiecie co? Podjęłam decyzję, że biorę tą czarną i biorę tą białą. E, ta jest L-ka. Będę później żałowała. Cena fajna, to w H and M-ie były droższe, jakościowo fatalne. A tutaj w tym Mohito fajne są rzeczy. Biorę tą yy, i biorę tą białą w takim razie. No, Jest. Nie ma jednak tej czystej, gładkiej, no ale w prążki chociaż jest. Może być. A może jeszcze dostanę kiedyś taką czystą, gładką, białą koszulkę. Mogłam przez internet zamówić, ale wiadomo, że to yy, różnie bywa, prawda? Także ta i ta. Na pewno. <laughs> Idę do kasy. No i fajnie, biorę te dwie. Już mam. A już się bałam, że nie dostanę nigdzie. Akurat się wyrobiłam czasowo. Jeszcze mam godzinkę, więc pójdę sobie na kawkę. Zaniosę te rzeczy do samochodu. I może jakaś pani przyjdzie do mnie. Bo wzięłam dla mojej pani sok winogronowy. O! I świeczkę Andziaks, bo dla niej też kupiłam. Dziękuję bardzo. Już wam pokazuję. Wzięłam jej właśnie to wino, bo ona bardzo lubi świeczki, więc pomyślałam o niej, że, że będzie jej się też podobała. No i kawka już jest. To ciasteczko kusi, ale jestem dzisiaj osiemnasty dzień, jak dobrze liczę, bez słodkiego, także nie dam się skusić. Absolutnie. No, wypiję i smacznej kawusi Wam, kochani, życzę. Bardzo lubię wgrycanie kawkę. Dzisiaj miałam taki świetny pomysł, żeby założyć sobie skórzaną kurtkę. Ale mama mówi, że będzie ci zimno, bo przecież musisz kawałek od galerii przejść do pani. Czy nie jest to jakiś duży kawałek, ale <laughs> miała rację, bo tu są jedne pasy i tam są z tyłu pasy, więc no jest zimno. Jest przede wszystkim bardzo tak wilgotno i to może dlatego ta wilgoć tak wchodzi na człowieka i ach, pytacie się mnie w wiadomościach prywatnych na Instagramie, gdzie kupiłam tą kurtkę. Ja początkowo myślałam, że w Zarze. W Zarze kupiłam tą ala skórkową, a tą y, dwa lata temu w Pull and Bearze? Tak, Pull and Bearze, tak, tak, tak. Także y, życzę Wam, żebyście kupili, bo wiem, co czujecie, że ciężko Wam dostać właśnie taką fajną. Y, są jakieś grube w Zarze, nie wiem, ja teraz nie byłam w Zarze, więc nie mam pojęcia, a tutaj w Koronie nie ma Zary, także y, no ja bardzo ją lubię. Tam już musiałam przejść przez pasy, więc nie nagrywałam, ale szczerze nie muszę się grubo pod nią też ubierać, bo ona jest naprawdę ciepła i ma w środku takie futerko, więc jest naprawdę bardzo przyjemna. Wyszłam, kochanie, od pani, e, trochę byłam zestresowana, ale cały stres już ze mnie zszedł. E, ja się po prostu tam czuję bezpiecznie, dobrze. Idę jeszcze do Hebe albo do Rossmanna, bo muszę sobie kupić e, dezodorant i, i coś jeszcze. Ale muszę sobie przypomnieć co. Jak wyjdę, to sobie przypomnę i jadę do domu. Bo powiem Wam, że mama zrobiła pierogi. Także Nie mogę się doczekać tych pierogów, już o nich myślę, bo odkąd zjadłam tosta rano, to nic innego nie jadłam. No i kawę jeszcze, tak? Także koniecznie do domciu. Dobra, jestem w Hebe. Kupię sobie dezodorant. Widzę, że tu są jakieś fajne promocje. O, ten miałam ostatnio, bardzo mi pasował. Drugi produkt minus osiemdziesiąt procent. Ej, super. Po dwa wezmę od razu. <laughs> Jak drugi produkt osiemdziesiąt procent taniej. No. I jeszcze muszę sobie wziąć tampony. I w sumie to tyle, bo wszystko mam. W Hebe już zrobiłam zakupy, teraz wyszłam do sklepu zoologicznego kupić jakieś smaczki moim pieskom. Tak biorę głowę do góry, bo tutaj jest po prostu tego pełno i nie wiem, które im kupić. Tu mamy takie fajne paczuszki. One nie są jakieś duże, właśnie coś na spróbę chciałabym im wziąć nowego. Hmm, hmm, hmm. Tylko nie wiem. Nie mam pojęcia co. To jadły chyba ostatnio. Nie bardzo im to smakowało. Bo pamiętam, że ja z tej firmy kupowałam im e, suchą karmę. Hmm. Nie wiem. Nie wiem, co mogę im wziąć, żeby były zadowolone. Nie wiem, nie wiem. Tego jest za dużo po prostu. Hmm, tam też są jakieś smaczki. O, tu są jeszcze jakieś smaczki, ale to są już chyba dla kota bardziej. Tak, tutaj mamy dla kotka. No nie wiem. Naprawdę. Nie mogę się zdecydować. A może takie? One są fajne takie. Nie znam tej firmy, więc ja nie wiem, czy to będzie dobre. Zobaczymy skład. Skład, skład, skład. Wzięłam im te. Mam nadzieję, że im będą smakowały. Tam czytałam skład dobry. To jest w ogóle jakaś niemiecka karma. Nawet pani pytałam, to mówiła, że dobry wybór. <laughs> Oby pieskom po prostu smakował, ale poczułam taki zapach jak na basenie chloru. A wiecie co, może windą sobie pojadę? Chcę po prostu uniknąć korków. Dlatego wcześniej też byłam na tych zakupach z bluzkami, bo no młodzież wyjdzie ze szkoły, tak? No to będzie później dużo osób. Teraz zrobili parking, e, kochani, bezbiletowy. Ciekawa jestem, ale to co, zlikwidowali płatność? Albo zrobili tak jak po prostu... Nie, no na pewno nie zlikwidowali. Zrobili pewnie tak jak w tym, w galerii Echo. Tak mi się wydaje. Fajna jest ta winda, taka przezroczysta.
Czyli ludzi bardzo wkurzało to, że trzeba te bilety wyjmować, bo tam też było ciężko, nieraz za blisko się podjechało. Więc pewnie zlikwidowali. Przyjechałam do domu, pierogi już są gotowe, także zrobione, raczej jeszcze nie ugotowane, prawda?
Zrobione. E, tak, ale zrobione.
Ale już, no na zdrowie, lady! Podzieli się pani?
No, mało mam.
<laughs> Mało, a z czym te pierogi w ogóle? Bo nie wiem, nie pytam.
A z mięskiem, z kapustą e, i z grzybami.
No. Uuu, uuu, pieski się oblizują też.
O, już będę gotować zaraz. Tak, pieski się boją na dwór iść.
Cześć! Cześć! Boją się, bo coś kropi z nieba i jest bardzo zimno.
No,
A śnieg podobno ma padać. Nie wiem, czy słyszałaś.
no, może. Nie wiem, nie słyszałam.
O? A ja się dowiedziałam z radia.
Aha.
Jajka mają zdrożeć, śnieg ma padać.
No i?
I tyle. I, i ja jeszcze mówili, że mama pierogi robi.
Aha, no dobrze, to dobrze, to dobrze mówimy.
W wiadomościach mówili. Ale nie poinformowali mnie, z czym pierogi. Dobrze, że mi powiedziałaś.
No widzisz, no dobrze.
Jeszcze słuchałam wywiadu dzisiaj z panią mm, Majką Jeżowską.
Tak.
Tak, opowiadała, że w szoku była, że aż do półfinału zaszła.
No, no, widzisz.
I mówiła tak, jak była młoda, oglądała ten program. I była gotowa pójść. I teraz się zastanawia, dlaczego teraz sobie dopiero o niej przypomnieli.
A nie wcześniej, nie?
<laughs> A nie wcześniej.
No widzisz, no tak to jest.
Ale mówi, że może musiała udowodnić, że sześćdziesiąt plus też może tańczyć.
Dobrze, gotuję pierogi.
Dobra. Lejduśka, wszystko w porządku? Cześć. Poterek, a ty co tam? Siedzisz? Ale. Hmm, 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 hmm. Mogę jednego surowego?
No, no wiesz co?
No zawsze próbuję.
Zawsze masz jakieś takie,
Dobra. Nie, proszę nie brać ze mnie przykładu. Mmm, pyszne. Wszystkie już są moje.
jak zmieścisz tyle.
Nie no, bez przesady, muszę sobie tylko widelec wziąć.
Dobrze.
Przepraszam cię. <laughs> Sama będę jak ten pieróg. <laughs> Zważę sobie. Mm, ale one takie ci wyszły galante.
No, ja wiem.
No, niektóre takie są. Degustacja będzie.
Ładne.
Cztery sobie wezmę. sto sześćdziesiąt gramów. Dobra, i próba, kochani. Próba. Ajajajajaj, nie mogłam się ich doczekać, jak mi powiedziałaś. Mmm. Jak wam zrobię ochotę, to znów <laughs> będzie problem, tak jak ze śledziami. <laughs>
Moje ładniejsze.
Co?
Moje ładniejsze.
Jak to ładniejsze?
No bo z, z pietruszeczką. O, o, no.
A, wizualnie tak. <laughs> Wizualnie tak, to prawda. Ja z pietruszką nie lubię, bo... Mm, przepyszne. Smacznego obiadku. Kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, zobaczcie tam w tle, co się dzieje. O. Tu, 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 tu. <laughs> To lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie, żeby być na bieżąco z każdymi innymi vlogami. Buziaczki, pa!